Życie jest drogą, na tej drodze liczą się każde szczegóły i to, jak bardzo dobrze siebie znasz. Poznawanie siebie zaczynasz najlepiej rano od tego, co wypijesz, co zjesz i jak się wypróżnisz. Jesteś tym, co jesz fizycznie, i to jest właśnie na to najlepszy przykład, i emocjonalnie, i mentalnie. Jednak zanim zajdziesz do poziomu emocjonalno-mentalno-duchowych, żeby w ogóle móc tam dojść się tym zająć, to trzeba się zająć podstawowymi tematami. Jakim jest obserwacja swojego codziennego wypróżniania, które powinno być regularne, codzienne. Wszelkie problemy w tej materii wskazują na jakieś zaburzenia, które są w ciele i mam takie wrażenie, że temat wypróżniania jest takim samym tematem tabu, jak temat śmierci, umierania i wypalenia.